Jest posiedzenie Rady Gminy Łubnice. Witam serdecznie wszystkich radnych, witam panią wójt, witam panią skarbnik, witam wszystkie panie sołtyski, panią Karolinę z biura obsługi i pana informatyka. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że Rada Gminy Łubnice jest wolna podejmowania uchwał. Przedstawię teraz porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Łubnice na lata 2025-2031. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2025 rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie pomnika przyrody. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie ustanowienia służebności gruntowej przejazdu i przechodu przez nieruchomość położoną w miejscowości Pleszowa, stanowiącą własność gminy Łubnice. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 34/224/22 Rady Gminy Łubnice z dnia 29 marca 2022 roku w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na lata 2022-2026 w gminie Łubnice. Punkt dziewiąty. Interpelacje i wnioski radnych. Punkt 10. Odpowiedzi na interpelacje. Punkt 11. Wolne wnioski i informacje. Czy są jakieś propozycje co do zmiany porządku obrad? Nie widzę. Wobec tego przegłosujmy. Kto z pań i panów jest za takim porządkiem obrad, proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Głosowało 14 radnych. Porządek obrad został przyjęty. Jeszcze krótka informacja odnośnie RODO.
Państwu. Informuję Państwa, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Uchwała nr 20/106/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 września 2025 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Łubnice na lata 2025-2031. Na podstawie prawnej Rada Gminy Łubnice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Łubnice na lata 2025-2031 otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Załącznik nr 2. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Załącznik nr 3. Objaśnienia przyjętych wartości wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2025-2031 otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uchwała, proszę Państwa, była omawiana na komisji, ale jeżeli są jakieś pytania, to proszę bardzo. Są jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Nie widzę. Wobec tego proszę o opinię Komisji Rewizyjnej i Rolnictwa.
Opinia pozytywna.
Dziękuję bardzo. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Adaś Henryka, Bolon Maria, Gil Michał,
Jestem za.
Jestem za.
Gozon Patrycja, Jana Wiesława, Klimczak Tomasz,
Za. Za.
Za.
Komasara Marian, Korna Zdzisław, Kowalska Neta,
Za. Za.
Za.
Kozioł za, Stefaniak Robert, Szymański Grzegorz, Witek Łukasz i Wróbel Justyna.
Za. Za. Za.
Za.
Głosowało 14 radnych za, nikt się nie wstrzymał, nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu czwartego. Uchwała nr 20/107/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 września 2025 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Łubnice na 2025 rok. Na podstawie prawnej Rada Gminy Łubnice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetowych na 2025 rok zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf 2. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetowych na 2025 rok zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf 3. Zmienia się załącznik nr 3 do uchwały nr 16/93/25 Rady Gminy Łubnice Z dnia 4 czerwca 2025 <clears throat> roku pod nazwą Limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w 2025 roku zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf 4. Zmienia się załącznik nr 3 do uchwały nr 18/100/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 lipca 2025 roku pod nazwą Zadania inwestycyjne roczne w 2025 roku zgodnie z załącznikiem nr 4. Paragraf 5. Zmienia się załącznik nr 7 do uchwały nr 11/68/24 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 grudnia 2024 roku pod nazwą Dochody i wydatki związane z realizacją zadań realizowanych na podstawie porozumień, umów między jednostkami samorządu terytorialnego w 2025 roku zgodnie z załącznikiem nr 5. <clears throat> Paragraf 6. Zmienia się załącznik nr 4 do uchwały nr 17/98/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 27 czerwca 2025 roku pod nazwą Dochody i wydatki związane ze szczególnymi zasadami wykonania budżetu wynikającymi z odrębnych ustaw w 2025 roku zgodnie z załącznikiem nr 6. Paragraf 7. Zmienia się załącznik nr 9 do uchwały nr 11/68/24 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 grudnia 2024 roku pod nazwą Plan dochodów gromadzonych na wydzielonych rachunkach jednostek oświatowych i wydatki nimi finansowane w 2025 roku zgodnie z załącznikiem nr 7. Paragraf 8. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf 9. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Uchwała, proszę Państwa, była omawiana tak samo na komisji. Są jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Nie widzę. Wobec tego proszę o opinię Komisji Rolnictwa i Rewizyjną.
Opinia pozytywna.
Opinia pozytywna.
Dziękuję bardzo. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Adaś Henryka, Bolon Maria,
Jestem za.
Jestem za.
Gil Michał, Godzon Patrycja,
Jestem za.
Za.
Jana Zdzisława, Limczak Tomasz,
Za.
Za.
Tomasara Marian, Korna Zdzisław, Kowalska Aneta,
Za.
Za.
Kozioł Geniusz za, Stefaniak Robert, Szymański Grzegorz, Witek Łukasz i Wróbel Justyna.
Za. Za.
Za.
Głosowało 14 radnych. Za, nikt się nie wstrzymał, nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego.
Uchwała nr 20/108/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 września 2025 roku w sprawie rozpatrzenia petycji. Na podstawie prawnej Rada Gminy Łubnice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Petycję z dnia 21 lipca 2025 roku. Punkt pierwszy. W punkcie pierwszym dotyczącym zmiany prawa miejscowego w zakresie funkcjonowania pomnika przyrody znajdującego się na terenie gminy Łubnice poprzez dostosowanie prawa miejscowego do aktualnych przepisów wynikających z ustawy o ochronie przyrody uznać za zasadną. Punkt drugi. W punkcie drugim dotyczącym zobowiązania organu wykonawczego do przedstawienia Radzie Gminy Łubnice raportu dotyczącego aktualnego stanu pomników przyrody uznać za bezzasadną. Paragraf 2. Uznanie stanowiska Rady Gminy Łubnice stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy Łubnice, zobowiązując go do zawiadomienia wnoszącego petycję o sposobie jej załatwienia. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Jeszcze uzasadnienie Państwu przedstawię. W dniu 21 lipca 2025 roku wpłynęła pocztą elektroniczną petycja do Rady Gminy Łubnice złożona przez pana DM, który wniósł o zmianę, aktualizację prawa miejscowego w zakresie funkcjonowania pomników przyrody, to jest utworzenie uchwały Rady Gminy w sprawie pomników przyrody znajdujących się na terenie gminy Łubnice w celu dostosowania prawa miejscowego do aktualnych przepisów wynikających z ustawy o ochronie przyrody i wyeliminowania niejasności w zakresie sprawującego nadzór. Ponadto wnoszący petycję zawnioskował o wydanie stosownego polecenia lub przyjęcia uchwały zobowiązującej organ wykonawczy do cyklicznego przedstawienia Radzie Gminy nie rzadziej niż raz na rok lub raz na 2 lata raportu realizacji programu ochrony dotyczącego aktualnego stanu pomników przyrody, obejmującego ocenę ich zdrowotności, kompletności oznakowania, stanu otoczenia oraz potrzeb w zakresie niezbędnych prac pielęgnacyjnych. Niniejsza petycja została skierowana do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w celu jej rozpoznania. Na posiedzeniu w dniu 30 lipca 2025 roku Komisja szczegółowo przeanalizowała zawarte w petycji żądania. Zgodnie z artykułem 44 ust. 1 i 2 ustawy z dnia 16 kwietnia 2004 roku o ochronie przyrody, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1478 z późniejszymi zmianami. Ustanowienie pomnika przyrody następuje w drodze uchwały Rady Gminy.
Uchwała Rady Gminy określa nazwę danego obiektu lub obszaru, jego położenie, sprawującego nadzór, szczególne cele ochrony, w razie potrzeby ustalenie dotyczące jego czynnej ochrony oraz zakazy właściwe dla tego obiektu, obszaru lub jego części, wybrane spośród zakazów wymienionych w artykule 45 ust. 1. Ustanowienie pomnika przyrody przed wejściem w życie wyżej wymienionej ustawy następowało w drodze innych aktów prawnych, takich jak orzeczenie wojewody. W związku z powyższym oraz na podstawie danych zawartych w Centralnym Rejestrze Form Ochrony Przyrody prowadzonym przez Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, Komisja stwierdziła, że należałoby dokonać aktualizacji danych o pomnikach przyrody i wyeliminować niejasności w zapisach aktów prawa miejscowego. Odnosząc się natomiast do drugiego żądania, to jest wydania stosownego polecenia lub przyjęcia uchwały zobowiązującej organ wykonawczy do cyklicznego, całorocznego lub raz na 2 lata przedstawienia Radzie Gminy raportu realizacji programu ochrony z uwzględnieniem aktualnego stanu pomników przyrody, oceny ich zdrowotności, kompletności oznakowania, stanu otoczenia oraz potrzeb w zakresie niezbędnych prac pielęgnacyjnych. Wskazać należy, że w aktualnym porządku prawnym nie ma przepisu, który nakłada obowiązek raportowania Radzie Gminy o stanie pomników przyrody. W związku z tym, że powszechnie obowiązujących przepisów prawa nie wynika obowiązek odrębnego przedstawienia raportu o stanie pomników przyrody, w tej części żądanie staje się bezzasadne. Mając na uwadze powyższe stanowisko Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, Rada Gminy postanowiła rozstrzygnąć przedmiotową petycję jak w treści niniejszej uchwały. Niniejsza uchwała wraz z jej uzasadnieniem stanowią zawiadomienie o sposobie załatwienia petycji w rozumieniu artykułu 13 ustawy z dnia 11 lipca 2014 roku o petycjach i zostanie ona doręczona wnoszącemu petycję. Sposób załatwienia petycji nie może być przedmiotem skargi. Proszę o opinię Komisji Skarg, Wniosków i Petycji.
Pozytywna opinia.
Czy są jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Ona była omawiana oczywiście. Nie widzę, wobec tego przechodzimy do głosowania.
Wystarczy.
Adaś Henryka, Bonon Maria,
Jestem za. Jestem za.
Gil Michał, Godzwon Patrycja,
Jestem za.
Za.
Jana Wiesława, Klimczak Tomasz,
Za.
Za.
Kowasara Marian, Korda Zdzisław, Kowalska Aneta, Kozioł za, Stefaniak Robert, Szymański Grzegorz, Witek Łukasz i Wróbel Justyna.
Za. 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 Za.
Głosowało 14 radnych za, nikt się nie wstrzymał i nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu następnego.
Do szóstego punktu przechodzimy. Uchwała nr 20/109/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 września 2025 roku w sprawie pomnika przyrody. Na podstawie prawnej, po uzgodnieniu z Regionalnym Dyrektorem Ochrony Środowiska w Kielcach, Rada Gminy Łubnice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Niniejsza uchwała dotyczy istniejącego pomnika przyrody ustanowionego na terenie gminy Łubnice. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Pomnik przyrody z nadanym kodem INSPIRE PL ZIPOP 1393 PP 261 2022 447 położony jest na działce ewidencyjnej nr 198/7, stanowiącej własność gminy Łubnice w obrębie geodezyjnym Łubnice, gmina Łubnice, powiat staszowski. Stanowi jednoobiektywny typ pomnika w postaci drzewa, gatunek lipa drobnolistna, o obwodzie pnia na wysokości 130 cm, wynoszącym 702 cm, wysokości 25 metrów i współrzędnych lokalizacji obiektu w układzie współrzędnych geograficznych WGS 84N 50 stopni 24 minuty 32,8 sekundy E 21 stopień 8 minuta 57,5 sekunda. Punkt drugi. Niniejsza uchwała poprzedzona była rozporządzeniem nr 2 Wojewody Tarnobrzeskiego z dnia 4 marca 1997 roku w sprawie uznania tworów za pomniki przyrody. Dziennik Urzędowy Województwa Tarnobrzeskiego nr 5, pozycja 41 z dnia 5.03.1997 rok, które traci moc z dniem wejścia w życie niniejszej uchwały, w tym, że tylko w jej wymienionej części, w pozycji 637 załącznika do rozporządzenia nr 2. Punkt trzeci. Mapa przedstawiająca położenie drzewa stanowiącego pomnik przyrody, o którym mowa w ustępie pierwszym, stanowi załącznik nr 1 do uchwały, a zdjęcia wyżej wymienionego pomnika stanowią załącznik nr 2. Punkt czwarty. Pomnikowi przyrody, o którym mowa w ustępie pierwszym, nadaje się nazwę Lipa Szkolna. Paragraf 3. Szczególnym celem ochrony pomnika przyrody, o których mowa w paragrafie drugim ustęp 1, jest zachowanie wartości przyrodniczych, naukowych, kulturalnych, historycznych i krajobrazowych. Paragraf 4. W stosunku do pomnika przyrody, o których mowa w paragrafie drugim ustęp 1, w ramach czynnej ochrony ustala się punkt pierwszy. Obowiązek stałego monitoringu stanu zdrowotnego pomnika przyrody oraz wykonanie zabiegów pielęgnacyjnych i zabezpieczających. Punkt drugi. Wykonanie działań W celu utrzymania stanu właściwego pomnika przyrody i realizacji celów ochrony. Punkt trzeci. Obowiązek stałego monitoringu oznakowania pomnika przyrody i uzupełnienia jego braków. Paragraf 5. W stosunku do pomnika przyrody, o którym mowa w paragrafie 2 ustęp 1, wprowadza się następujące zakazy. Punkt pierwszy. Niszczenia, uszkadzania lub przekształcania obiektu lub obszaru. Punkt drugi. Wykonania prac ziemnych trwale zniekształcających rzeźbę terenu, z wyjątkiem prac związanych z zabezpieczeniem przeciwsztormowym lub przeciwpowodziowym albo budową, odbudową, utrzymaniem, remontem lub naprawą urządzeń wodnych. Punkt trzeci. Uszkadzania i zanieczyszczania gleby. Punkt czwarty. Umieszczenia tablic reklamowych. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf 7. Nadzór nad pomnikiem, o którym mowa w niniejszej uchwale, sprawuje wójt gminy Łubnice. Paragraf 8. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego i wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Jeszcze uzasadnienie Państwu przedstawię. Na terenie działki ewidencyjnej nr 198/7 położonej w miejscowości Łubnice i stanowiącej własność gminy Łubnice znajduje się jednoobiektowy pomnik przyrody w postaci drzewa gatunek lipa drobnolistna. Pomnik ten został ustanowiony rozporządzeniem nr 2 wojewody tarnobrzeskiego z dnia 4 marca 1997 roku w sprawie uznania tworów za pomniki przyrody. Dziennik Urzędowy Województwa Tarnobrzeskiego nr 5, pozycja 41 z dnia 5.03.1997 roku, które traci moc z dniem wejścia w życie niniejszej uchwały, z tym, że tylko w części wymienionej w pozycji 637 załącznika do rozporządzenia. Kompetencje w zakresie m.in. pomników przyrody, użytków ekologicznych, zespołów przyrodniczo-krajobrazowych i stanowisk dokumentacyjnych zostały przekazane miejscowo właściwym radom gmin, a nadzór nad tymi formami ochrony przyrody sprawują wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast. W związku z dokonaniem przeglądu i weryfikacji danych dotyczących gatunku, wymiarów, lokalizacji oraz stanu zdrowotnego drzewa stanowiącego pomnik przyrody zachodzi konieczność aktualizacji aktu prawnego, w którym zawarte są dane dotyczące wyżej wymienionej formy ochrony. W uchwale wskazano, że w odniesieniu do pomnika przyrody akt prawny, na podstawie którego ustanowiono pomnik przyrody oraz numer, jaki dany pomnik posiada w Centralnym Rejestrze Form Ochrony Przyrody, to jest CRFOP, prowadzony przez Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Warszawie. Ponadto zgodnie z aktualnie obowiązującymi przepisami prawa, to jest ustawą z dnia 16 kwietnia 2004 roku o ochronie przyrody, tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1478 z późniejszymi zmianami. Opisano dane dotyczące pomnika przyrody, m.in. wymiary i lokalizację. Powyższa uchwała określa również szczególne cele ochrony, obowiązki nałożone w ramach czynnej ochrony oraz zakazy dla danych pomników przyrody wybrane spośród katalogu zakazów wymienionych w artykule 45 ust. 1 wyżej wymienionej ustawy o ochronie przyrody. Wypełniając wymogi określone w artykule 44 ust. 3a wyżej wymienionej ustawy o ochronie przyrody, projekt uchwały został uzgodniony z Regionalnym Dyrektorem Ochrony Środowiska w Kielcach. Biorąc powyższe pod uwagę, podjęcie przez Radę Gminy Łubnice powyższej uchwały jest uzasadnione. Czy są jakieś pytania odnośnie tej uchwały?
Nie.
Nie widzę. Wobec tego proszę o opinię Komisji Rewizyjnej i Rolnictwa.
Pozytywnie. Pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Adaś Henryka, Polon Maria, Gil Michał,
Jestem za.
Jestem za.
Godzon Patrycja, Jana Wiesława, Klimczak Tomasz,
Za. Za.
Za.
Komasara Marian, Korna Zdzisław, Kowalska Aneta, Kozioł za, Stefaniak Robert,
Za.
Za.
Szymański Grzegorz, Witek Łukasz i Wróbel Justyna.
Za.
Głosowało 14 radnych za, nikt się nie wstrzymał, nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do następnej uchwały, to jest punkt 7. Uchwała nr 20/110/25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 września 2025 roku w sprawie ustanowienia służebności gruntowej przejazdu i przechodu przez nieruchomość położoną w miejscowości Beszowa, stanowiącą własność gminy Łubnice. Na podstawie prawnej Rada Gminy Łubnice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na ustanowienie służebności gruntowej przechodu i przejazdu na nieruchomości stanowiącej własność gminy Łubnice na podstawie aktu notarialnego nr 6194/2025 z dnia 27 sierpnia 2025 roku. Oznaczonej numerem ewidencyjnym 242/4 o powierzchni 0,0168 tysięcznych hektara położonej w miejscowości Beszowa na rzecz każdoczesnych właścicieli nieruchomości położonej w Beszowej, oznaczonej jako działka ewidencyjna numer 242/5 o powierzchni 1980 tysięcznych hektara objętych księgą wieczystą KJ1A łamane przez 000 47743 łamane przez 7 w sposób zaznaczony kolorem czerwonym na mapie stanowiącej załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Służebność zostanie ustanowiona odpłatnie po cenie ustalonej na podstawie operatu szacunkowego sporządzonego przez uprawnionego rzeczoznawcę majątkowego. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Są jakieś pytania odnośnie tej uchwały?
Nie.
Nie widzę. Wobec tego proszę o opinię Komisji Rewizyjnej Rolnictwa.
Opinia pozytywna.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Adaś Henryka, Bolon Maria, Gil Michał,
Jestem za. Za.
Jestem za.
Godzon Patrycja, Jana Wiesława, Klimczak Tomasz, Komasara Marian,
Za. Za.
Za.
Korna Zdzisław, Kowalska Aneta, Kozioł Eugeniusz, za, Stefaniak Robert,
Za.
Za.
Szymański Grzegorz, Witek Łukasz i Wróbel Justyna.
Za. Za.
Głosowało 14 radnych za, nikt się nie wstrzymał, nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu ósmego. Uchwała nr 20 łamane przez 111 łamane przez 25 Rady Gminy Łubnice z dnia 30 września 2025 roku w sprawie zmiany uchwały nr 34 łamane przez 224 łamane przez 22 Rady Gminy Łubnice z dnia 29 marca 2022 roku w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązania Problemów Alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na lata 2022-2026 w gminie Łubnice. Na podstawie prawnej Rada Gminy Łubnice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ulega zmianie treść uchwały nr 34 łamane przez 224 łamane przez 22 Rady Gminy Łubnice z dnia 29 marca 2022 roku w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązania Problemów Alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na lata 2022-2026 w gminie Łubnice w ten sposób, że punkt pierwszy. W punkcie siódmym programu preliminarz wydatków finansowanych na realizację Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązania Problemów Alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii w gminie Łubnice ulegają zmianie wydatki na realizację programu. Na punkt siódmy. Preliminarz wydatków finansowanych na realizację Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązania Problemów Alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii w gminie Łubnice w 2025 roku.
Zostały zwiększone środki o kwotę 3101 zł 25 groszy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Uchwała była omawiana oczywiście na komisji. Widzę. Proszę o opinię Komisji Rewizyjnej i Rolnictwa.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Państwa przechodzimy do głosowania.
A jakieś szkoła tam coś.
Adaś Henryka, Bolon Maria, Gil Michał,
Za.
Jestem za.
Godzon Patrycja, Janas Wiesława, Klimczak Tomasz,
Za. Za.
Za.
Komasara Marian, Korna Zdzisław, Kowalska Aneta, Kozioł za, Stefaniak Robert, Szymański Grzegorz, Witek Łukasz, Wróbel Justyna.
Jestem za. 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 Za.
Za.
Głosowało 14 radnych za, nikt się nie wstrzymał, 1 przeciw. Uchwała została przyjęta.
Nie trzeba podać.
No.
Przechodzimy do punktu 9. Interpelacje i wnioski radnych. Nie widzę. 10. Punkt. Odpowiedzi na interpelacje. Nie widzę. Punkt 11. Wolne wnioski i informacje. Są jakieś wolne wnioski i informacje? Nie widzę. Porządek obrad został wyczerpany. Dziękuję Państwu za udział w sesji. Zamykam sesję.